Cześć, tutaj HebixGamming. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Tutaj zacząłem tylko przez chwilę, weszłem tutaj na tę górkę, trochę odkopałem kobla i zdobyłem sobie kamienny kilof. Dzisiaj zagramy sobie takiego, taki mały, taki mały, ten, jak to się zwie, taki mały let's play to będzie z Minecrafta. No i mam nadzieję, że wam się spodoba. To będzie raczej coś w podobie kwadratowej masakry. Że jeżeli przykładowo... Albo nie, nie będzie kwadratowa masakra, będzie normalny polski survival. A więc zaczynamy. Ja też sobie wykopię pierwsze materiały. Znaczy, obuduję mój teren. Muszę ogarnąć mój teren, w którym będę, w którym zamieszkam. Dobra, siedemdziesiąt F P S, spoczko. Wcześniej miałem dwadzieścia F P S przy, przy nagrywaniu, zrobiłem sobie formata komputer, form, formata komputera, o Boże, format komputera i strasznie mi się wszystko polepszyło. O wiele więcej jeszcze opcji fajnych wgrałem, to ogólnie, fu, masakra. A i tutaj jeszcze wykopałem trochę kobla, żeby się wspiąć na tę górę, ona była bardzo wysoka. Trochę była wysoka, no muszę przyznać. No. No i teraz odkopiemy trochę tego. Dobra, to już w sumie może być. A jeszcze może będę tam później prezentował mody. Zwłaszcza chciałbym prezentować Optifine'a lub Elemental Arrow. Tam takie strzały, różne itp. Mi się podoba ten mod, chociaż że go nie mam. Widziałem na odcinku jednego koleżki. Taki fajny mod. Dobra, to... O kurde. Mogłem sobie zainstalować tego, jak to się zwie, minimapę. No ale można przecież bez niej. Ale będzie ciężko. Dobra, na razie to jeszcze obrobię ten teren. Kurde, mam problem z, z dojściem do mojego własnego domu. Wykopię trochę dirta. Albo pierdzielę, to skaczę do wody i tyle. Uff, dobra, nie, nie boję się. Ło, skoczyłem. Jest gicior. Dobra, tam jest moja góra. Muszę sobie to sobie zapamiętać. Fuck, nie pomyślałem znowu. Mogłem po prostu sobie gdzieś bliżej skoczyć, ale w sumie nie miałem gdzie. Więc dobry i zły pomysł równocześnie. Gdzie to mogę zacząć kopać, żebym się dobrze nie zgubił?
Wykopię dziś dwa staki kobla. No i będziemy grać normalnie. A czekajcie, ja tu chwilę podgłośnię sobie dźwięki. Dobra, już. Teraz mnie, mam nadzieję, że głośniej słychać. Albo nie ściszę, bo będą większe szumy. W sumie gdzieś tak o, dobra. Mam nadzieję, że tak. A i możecie mieć tutaj lekko tak rozwinięty obraz mojego pulpitu, dlatego że nagrywam na małym ekranie. Dla mnie jest w ogóle lepiej na mniejszym. Ładniej to wygląda. Ładniej się tak, bo jak jest duży obraz, duży screen, po prostu ta grafika się jakby na nim tak, czy sobie zaraz przypomnę, co ja miałem powiedzieć. Sobie grafika jest jakby tak się rozkłada i te, rozkłada się grafika na tym, na tym całym ekranie, rozkłada się na nim i zmniejszają się F P S, a równocześnie pogarsza grafika, tylko że nie, dla niektórych tak lepiej grać. Nie, nie mój problem w sumie. Dobra, szybko stack tego kobla, bo nawet więcej, jak się skończy ten wolny kilof. A jak skończę tą serię, no to pewnie tą serię ten, mm, tą serię zakończę, jak znajdę diamenty. To będzie taka, taka, taka... Tak coś, że jak znajdę diamenty, pokażę coś fajnego, nie wiem co. Się jeszcze się zobaczy. Iron. Ten filmik jest taki też bardziej testowy, dlatego że chcę zobaczyć, czy mam dobry dźwięk, ustawia-, mam dobrze dźwięk ustawiony, czy nie za cicho, czy nie za głośno, a i tak go stawię na YouTube'a. Dobra, pięć minut. Odcinki będę miał gdzieś tak po piętnaście minut. Znowu, fuck yeah. Ale pięć, strasznie dużo jakby na rudę. Wcześniej było, jakby policzyć, trzy na rudę. Teraz jest strasznie więcej, już mam dwanaście, trzynaście będę miał. No to jeszcze jedna taka ruda, albo miał pompę. A i ta seria będzie miała nazwę chyba Let's, no, Minecraft, Minecraft czy albo nie powiem, dowiecie się dopiero jak obejrzycie ten film. Czy jak go włączycie ogólnie. Fuck, fuck. Akurat miałem go, tego, węgiel, węgiel. I idę do, no to idę szybko po drewno. Sobie to jakoś odznaczę. Że tutaj byłem. Dobra, może być tak. Z pięć drewna tylko. No fuck, już mam całkiem mało życia. Muszę zaraz tutaj jakieś polowanko zrobić. Na krowki.
Dobra, gdzieś tyle starczy. Nie, jeszcze z cztery drewna. A i przepraszam za te szumy w tle, ale napiszcie mi w komentarzu, dlaczego mi tak szumi. Dlaczego tak szumi ogólnie? Co mogę, czym mogę to poprawić? Na razie na moim kanale jest tylko... Wiecie co, powiem, że na moim kanale jest tylko intro, na którym mam pięćdziesiąt wyświetleń i na razie trzy łapki w górę. Wczoraj dzisiaj wam powiem, która jest dokładna data, więc będziecie wiedzieć, czy jak mi się powiększają te wyświetlenia. Czy jest dwudziesty trzeci, nie, dzisiaj jest piąty, dziesiąty. Czekajcie, ja zrobię tutaj malutką przerwę. Dobra, jesteśmy po moich problemach technicznych. Dobra, co tutaj dalej robić? A, jestem ten pingwinek Hebix. Nie mylcie z polskim pingwinem, bo do jego poziomu youtuberstwa nigdy nie dojdę. Może kiedyś, ale wątpię. Dobra. A jeżeli wam się laguje ten filmik, to macie jakiś problem z internetem. Ostrzegam. Szkoda, że przykładowo robi się żelazny kilof, to nie można taką rudu to zrobić. Ale w sumie to było głupie. Nierealne. I szkoda, że z każdego węgla niby wpada level, a nie raz po raz. Kurde, muszę szybko noc mieć. Dobra, to wszystko, co miałem zrobić. To lecimy do domku. Tutaj sobie mogę zatrzymać taką mini kopalnię, będę ja tutaj. A teraz muszę wybrać się na jakieś polowanie krów, czy coś w tym stylu. Fuck, nawet ten sprinta nie mogę mieć. Nawet sprinta nie mogę mieć. Lipa, lipa, fail, fail company. Muszę zmienić ten kobel tam, bo trochę brzydko wygląda. Dobra, wejdę po dyrcie, bo i tak, i tak ten nie brzydzi tego terenu, ten dyrt. Dirt. Fuck. Jezu, jak się wystraszyłem, że spadam. Lol. Lol, tam jest cień, czy mi się tak zdaje? O fuck, zaraz mi głód będzie lał.
Szybko coś znaleźć do żarcia. Fuck, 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 fuck. Albo w sumie mogę włączyć na razie tryb taki normalny, że nie będzie mi zabierało w ogóle. Fuck! Bije mnie. Bije mnie mój własny żołądek. Au. Bola. <clears throat> Szukam żarcia, ale nie mogę znaleźć. Fuck, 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 szybko skrzynka. Zrobić skrzynkę, skrzynkę. Skrzynkę. Bo gdzieś tutaj się odrodzę na pewno to. Przypadkowo, jakbym coś przypadkowo stracił. Dobra. Wezmę tylko sobie dwa na patyki, na kamienny miecz. No zabijaj mnie, głodzie. Jestem niewinny. Fuck, jak ja spadnę, to dead. Problem. Nie mogę ani ciupeńki H P stracić. Gdzie owca? Gdzie jest owca? Gdzie jest owca? Słyszałem owcę. Nie przewidziało mi się. To nie był głos w mojej głowie. Na pewno nie. Gdzie ona jest? Tam nic nie ma, gówno tam jest. Gówno będzie. Fuck! Nie gadajcie, że zginę w pierwszym odcinku. To będzie fail, fail, fail. Ja nie chcę mieć faili. Fuck, fuck. Ło, się wystraszyłem. Tam nic nie ma. Nie, zaraz noc będzie i potwory będą. Fuck, fuck, fuck. Walę to, lecę do domu. Obuduję się tym koblem. Szybko, na dom. W dom. Jezu, pół serduszka. Wystarczy, że spadnę z trzech kratek i już mam deda. Dobra, tutaj będzie takie mini wejście.
Tak, tak. Tak. Dobra, szybko się buduje. Będzie dom na byle co. Już potwory się robią. Albo chwila, nie, tylko nie wiem, czy to... Na razie sobie zmniejszę na to. Przepraszam was, że to robię, ale no po prostu muszę, bo nie chcę zginąć w pierwszym odcinku. Do następnego odcinka. Co? Co mi bije? Co było? Aha. Dobra, byle jaki dom. Dobra, walę. Easy. Dobra, takie schronienie może być. No tam są. Jeden szkielet mnie zgasi od razu. Sorki, widzowie, ale muszę to zrobić, żeby nie zginąć w pierwszym odcinku. Rzucę się zaraz na nich. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Fuck! Dobra. Easy. Szybko, zanim się głód nie skończy. Dawaj na ring. Dawaj na ring. Mięso. Nie! Nie! Nie bij mnie, cholerny głodzie. Nie. On tam co? Filmowy. Jest, jest, jest. Chodź. Chodź na fajkę. Dawaj, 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 dawaj. Bierzemy, Bierzemy. Jest mięso! I wyleciało. Fail. Nie, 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 nie. Szybko, szybko. To mięsko. To mięsko jest dla mnie, kurde. Otwiera mi karierę. Dobra. Good. Good. Szukam zombiaków. O! To mi się wydawało, że coś ze mną jest. Jakiś pająk. Dobra, no to chyba już będzie to koniec pierwszego odcinka. To trochę... Nie wiem, co ja jeszcze zrobię. Wejdę jeszcze na ten domek. Nie! Co? Co? Bitch! Pisamy. Wybuchaj! Fuck! Shit! Więc ja się z wami żegnam tutaj. Hebix. Łapkujcie mnie, subskrybujcie. No to siemanko.